Dobry wieczór, cześć kukuryku, witajcie kukuryki, kukuryczki. Słuchajcie, no dosyć głośna sprawa wypłynęła wczoraj. Aresztowano trzy pielęgniarki, które wystawiały fałszywe certyfikaty zabezpieczenia. Miały dostęp do, do oficjalnej bazy danych i tam sobie ludzie wpisywały. Sprawa się, jak to się mówi, rypła, ponieważ no, ktoś zwrócił uwagę, że tu nagle z całej Polski ludzie nie wiedzieć dlaczego przyjeżdżają akurat do, do Kalisza, bodajże tak, do Kalisza, po to, żeby, żeby się zabezpieczać, chociaż mają te wszystkie preparaty dostępne za darmo, bliżej, więc po co się kłopotać. No i ktoś tam, ktoś się przyjrzał sprawie, e, afera. No i ta sprawa nas troszeczkę podzieliła w naszej ekipie Kukuryku. Zaczęliśmy dyskutować na ten temat głośno. Ja się obawiam, że, że dla tych pań się to skończy dosyć przykro. I to bardzo zła wiadomość jest. Ja uważam, no może przejdziemy do tego, co, co uważam w, na ten temat. W każdym razie no, rozgorzała dyskusja, bo, bo część z nas uważa, że no jednak te panie sobie zapracowały trochę na, to, na te kłopoty, bo łamały prawo i czerpały też z tego korzyści. Czerpały też z tego korzyści finansowe, więc może nawet pobudki można ocenić jako niskie. Część z nas stoi na takim stanowisku, no że owszem, ale, ale no jednak te panie pomagały też ludziom, którzy są, którzy znajdują się w, w trudnej sytuacji, tak? No bo wyobraźmy sobie, że no ktoś, to były kwoty od pięciuset do siedmiuset złotych, także to nie są tanie rzeczy. I jeśli ktoś jedzie przez pół Polski, do tego też doliczyć to trzeba, to znaczy, że jest pewnie w jakiejś tam desperacji. Ja raczej nie sądzę, żeby ludzie, żeby takimi rzeczami robili, zajmowali się ludzie, którzy chcieli sobie polecieć na wakacje. Ja raczej podejrzewam, że, no, że chodziło o ludzi, którzy albo w pracy już byli pod taką presją, że nie mogli sobie bez tego pomóc, albo na przykład musieli wyjeżdżać do pracy, tak? Jeśli ktoś pracuje za granicą, znamy pewnie wszyscy ludzi, którzy, którzy pracują za granicą i dla których po prostu praca w Polsce za najniższe jakieś tam stawki nie jest opcją.
Ludzie, którzy mają kredyty, którzy spłacają jakieś zobowiązania i oni, ich być albo nie być zależy od tego, czy za granicę mogą wyjechać, na przykład do Niemiec, gdzie, gdzie te certyfikaty są niezbędne i bez tego się po prostu nie da. No a wyobraźmy sobie teraz, że po pierwsze ktoś no po prostu nie chce tego preparatu przyjmować, a, i, i znajduje się właśnie w takiej sytuacji. Nie ma, nie ma możliwości rezygnacji z pracy, a, a czuje się wszystko, wszystkie inne argumenty za i przeciw rozważył i uważa, że nie chce tego preparatu przyjmować. I co taka osoba ma zrobić? Ja uważam, że ja stoję na takim stanowisku, że te, że wszelka segregacja sanitarna jest po pierwsze absolutnie bezprawna, zarówno na takim polu naszym tu krajowym, jak i, jak i europejskim. Do tego jest wbrew tym dokumentom, które my powinniśmy respektować, czyli konwencji tej norymberskiej i kodeksowi bioetycznemu. To wyczerpuje wszelkie znamiona właśnie tego, żeby, żeby, żeby tak stwierdzić, że to jest bezprawne i łamie te, łamie te dokumenty. Dlatego, dlatego uważam, że, że no medycy mają nie tylko prawo, ale i obowiązek pomagać ludziom w takich, w takich sytuacjach. Nawet w przypływie emocji porównałem to do, do i to, i to było o, podstawa takiego, takiej naszej wewnętrznej dyskusji dosyć gorącej. Porównałem to do, do tych osób, które w czasie okupacji wystawiały jakieś, również bezprawnie i również często za pieniądze wystawiały na przykład Żydom jakieś certyfikaty, które ich ratowały po prostu też przed, przed deportacjami, przed umieszczeniem w getcie, a w efekcie również przed, przed tym tragicznym końcem, który, na który, który na nich tam czekał, a o którym też nie wszyscy wiedzieli, bo to też nie było tak od razu jasne, co się będzie, co się będzie działo z tymi ludźmi. I no, odsyłam jeszcze raz do literatury, poczytajcie sobie przekazy, jak, jak ci ludzie reagowali na te, na te wstrząsające informacje, co się z nimi będzie robić i co na nich czeka. To było też niedowierzanie, ludzie się pukali w głowę, mówili gdzie, jak to, zabijać nas, palić w piecu. To są, to są wstrząsające świadectwa tego, gdzie, gdzie już właściwie stojąc twarzą w twarz z tym, z tym końcem, ludzie cały czas nie chcieli w to uwierzyć i, i odrzucali tę prawdę. <clears throat> No i właśnie, i właśnie w takiej sytuacji byli, znajdowali się właśnie ludzie, którzy z narażeniem życia własnego wystawiali im różne dokumenty poświadczające prawilne pochodzenie w tym wypadku. I ja to porównałem w przypływie emocji i ktoś tam powiedział, że troszeczkę przesadziłem. Nie wiem, może też teraz troszeczkę emocje przygasły, nie wiem, zastanawiam się, czy to aż tak jest, no ale, ale wyobraźcie to sobie, że jesteście w tej sytuacji, że musicie, musicie mieć tę możliwość wyje-, opuszczania granicy bez problemu. No oczywiście kwarantanna za każdym razem nie, nie wchodzi w grę. I, i co wtedy? I, a nie chcecie przyjmować tych, tych preparatów. No i co? E, Jak wtedy byście patrzyli na, takie os-, na taką osobę, która wam, e, która wam pomoże w tym? I oczywiście e, one nie pomagają za, nie pomagały za darmo. E, no ale to też, słuchajcie, weźcie pod uwagę, że jednak brały na siebie duże ryzyko i teraz właśnie za to, za to będą, za to będą odpowiadać. Ja bym chciał wiedzieć, e, co tam się będzie działo, e, co to za, za osoby, w jakiej sytuacji się znajdują, bo e, ja uważam, że powinny przynajmniej, e, przynajmniej powinniśmy na to, na to spojrzeć właśnie, właśnie w ten sposób, że to były osoby, które dawały wielu ludziom alternatywę. I być może, być może trzeba będzie jakąś, jakąś pomoc zorganizować, tak? Bo, no bo ja uważam, że, że właśnie w sytuacji, kiedy, kiedy te wymogi są bezprawne, są narzucane w sposób podły, za pomocą kłamstwa, to obowiązek ludzi, ludzi dobrej woli po prostu się temu przeciwstawiać i jeśli ktoś ma możliwości takie właśnie, to, no to, to w ten sposób. Sam nie wiem, czy na przykład gdybym ja miał takie możliwości, to bym się odważył. Co do tego, że one robiły z żądzy zysku, no naprawdę myślę, że pielęgniarka to jest taka pielęgniar, pielęgniarka to jest ta, taki zawód, do którego chyba nie wyobrażam sobie, że tam się pchają ludzie <clears throat> z taką myślą, żeby się nachapać. E, nigdy. To, to jeden z ostatnich zawodów, którym sobie wyobraził właśnie, e, którzy, który ludzie wykonują z wyrachowania i z, z żądzy jakiegoś tam szybkiego i łatwego zysku. Raczej, raczej tak nie jest, więc raczej bym nie podejrzewał tych pań o takie najniższe, Najniższe pobudki. A tymczasem, słuchajcie, zaraza, morowe powietrze w kraju szaleje i tak jak obiecywałem, parę miesięcy temu robiliśmy zrzut, zrzut mapki na Twitterze. Był, pamiętacie, wyszła taka mapka z czerwonymi kolorami dramatycznymi, gdzie tam był poziom niezabezpieczenia, zabezpieczenia, poziom podporządkowania społeczeństwa wyższy, niższy. Ściana wschodnia, o dziwo, była cała czerwona, zagrożona. A dzisiaj sobie słucham e, przypadkiem w radiu raportu na temat właśnie morowego powietrza. No i nagle się okazuje, że na przykład morowe powietrze gdzieś tam zaczyna szaleć w Łódzkiem, w Warszawie i mówię sobie, a to jest ten czas, żeby, żeby wyjąć tę moją mapkę. No i patrzę, <laughs> że Łódzkie to jest taka błękitna plama na tej mapie. Tam ludzie najbardziej się zabezpieczali, naj, najmocniej. Tak samo Warszawa, granatowa wręcz plama. Wspaniałe. No a teraz nagle się okazuje, że tam coś się źle dzieje. Ciekawa, ciekawa rzecz. No właśnie. Także, także zobaczymy, zobaczymy, jak to się będzie dalej rozwijało. Ja mapkę mam za, zapisaną na telefonie i będę ją sobie teraz porównywał, bo, bo właśnie uważam, że to straszenie tymi kolorami czas sprawdzić. Ale jestem bardzo ciekaw, co wy myślicie na temat, na temat postawy tych, tych pań. Czy, czy uważacie, że one są wręcz bohaterkami? Czy uważacie, że to są po prostu oportunistki, które wykorzystały, wykorzystały to, że wreszcie raz w życiu los dał im coś do ręki i, i mogą się tutaj szybko wzbogacić, nachapać czyimś kosztem? No właśnie, czyim kosztem? Takie pytanie. Czy wręcz to są jakieś straszne oszustki, które rzeczywiście powinny, powinny w łańcuchach gdzieś tam mm, przez wiele lat jęczeć i być za to ukarane. Także jeśli macie zdanie na ten temat, zapraszam, żeby się tym podzielić. Jeśli oglądacie to na YouTubie, no to chętnie bym zobaczył, jak, jak oceniacie ten odcinek, kciukiem w górę, w dół. Jeśli chcecie wiedzieć za każdym razem, jak wrzucam tego typu rzeczy, to proszę o subskrypcję. A jeśli wam się wydaje wam się, że wasi znajomi mogliby skorzystać z tego filmu, to podeślijcie, zobaczcie.
Myślę, że tego typu spraw będzie więcej, że, że to nie jest pierwszy, że to nie jest, no pierwszy to może jest taki nagłośniony, ale że to nie jest ostatni taki przypadek. Zobaczymy, co się, co się będzie dalej działo. Jestem bardzo ciekaw, jak, jak to zostanie potraktowane i będziemy śledzić, będziemy śledzić. Tak, ja bardzo wysoko oceniam postawę tych pań. Myślę, że ryzykowały w takiej sprawie, która, no mówię, moralnie na pewno mają rację. To jest wszystko, te przymusy, nakazy są bezprawne, są niemoralne wysoce i łamią pewne podstawowe wartości, na których kiedyś się opieraliśmy. Także mam nadzieję, że jakoś te pań, tym paniom się uda z tego, z tego wyjść, z tych problemów, że, że nie będzie, nie będą to drakońskie kary. A jeśli będzie trzeba jakoś pomóc, no to zobaczymy, będziemy się temu przyglądać. Także pozdrawiam serdecznie, życzę miłego weekendu i do zobaczenia w następnym Kukuryku. Cześć.